Witam Państwa bardzo serdecznie na jednej z naszych kilku rozmów, które przeprowadzimy właściwie w przededniu zbierania zgłoszeń do konkursu Sternik, do jego trzeciej edycji. Jest z nami pani Anna Bułło, dyrektor Warmińsko-Mazurskiego Regionu Banku Gospodarstwa Krajowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pani Ania jest właściwie pomysłodawczynią, powiedziałabym nawet, że prowodyrką na swój sposób konkursu Sternik, konkursu, który już wyłonił cudowne, cudowne firmy i cudowne instytucje, które mimo pandemii, mimo tego, że w którymś momencie los rzucił nas na bardzo szerokie, ale i niespokojne wody, które to firmy i instytucje poradziły sobie doskonale. No i właśnie, pani dyrektor, pandemia się skończyła. To fakt, że mamy z powrotem zawirowanie w postaci wojny, która trwa już prawie półtora roku za naszą wschodnią granicą, ale tak czy siak skończyła się ta pierwsza idea, ten pierwszy przyczynek, z powodu którego konkurs Sternik powstał, a konkurs Sternik radzi sobie całkiem dobrze i zdaje się wypływać sam na coraz szersze wody.
Tak. No, ja chciałabym powiedzieć, że ten konkurs powstał rzeczywiście, powodem był COVID, ale COVID to był rodzaj kryzysu bardzo poważnego, nieprzewidywalnego, takiego, z którym nikt wcześniej się nie spotkał. I trzeba przyznać, że rzeczywiście, tak jak Pani powiedziała, kryzysy cały czas trwają, więc mało tego, pierwszy kryzys pokazał nam, jak radzić sobie z kolejnymi. W pewnym sensie nawet jak szczepionka lekko nas na nie uodpornił, może nie całkowicie, ale na pewno nauczył radzić sobie z tym, co będzie dalej przychodzić z tą niepewnością. I firmy, samorządy, NGOsy, szpitale, wszystkie odrobiły idealnie lekcje. Więc ja myślę, że projekt jest potrzebny, może nawet bardziej. Dlatego go cały czas kontynuujemy. Nie będę tu mówić, jakie mamy kryzysy, wspomniała Pani sama wcześniej, więc na ten moment myślę, że jeszcze jest bardzo potrzebny.
Tak, mamy kolejny kryzys taki, którego nikt nie przećwiczył i tak jak do pandemii nikt nie był w stanie się przygotować, tak samo nie byliśmy, mimo wszystko, nie byliśmy w stanie przygotować się na aż tak zmasowaną inwazję Rosji na naszych sąsiadów, na Ukrainę.
Tak.
Ale chciałabym teraz zapytać bardziej o krajobraz warmińsko-mazurski i o to, jak Pani zdaniem, no bo jakby cały czas śledzi Pani losy Sternika, to jest na swój sposób Pani dziecko, jak Sternik zmienił krajobraz przedsiębiorczości i takiego właśnie podchodzenia do trudnych sytuacji na Warmii i Mazurach?
Mhm.
To jest w ogóle bardzo ciekawe pytanie, bo ja sobie sama obserwuję, jak to ewoluuje. Ja myślę, że projekt, kapituła w niego zaangażowana i wszyscy, którzy wzięli w nim udział, bo to jest dość szeroki wachlarz, on pozwolił zbudować kapitał społeczny. A kapitał społeczny to jest czerpanie z różnorodności, ale przede wszystkim to jest zaufanie. A jak jest zaufanie, to jest też odwaga do podejmowania trudnych rzeczy, a jak jest odwaga, to są działania, jak są działania, to muszą być efekty. To statystycznie musi wyjść. Więc ja myślę, że Sternik, to o czym mówimy zawsze, budujący platformę wymiany wiedzy, przede wszystkim zbudował więzi międzyludzkie. My się mieliśmy szansę spotkać. Każda gala to jest moment spotkania ludzi z różnych środowisk, samorządów, administracji, z firmami większymi, mniejszymi. Rozmowa o problemach, rozmowa o tym, jak można znaleźć wspólne rozwiązania. Nasz projekt pisania strategii z uniwersytetem, czyli pokazanie, że jak masz ścieżkę, masz drogę, masz strategię, wizję, misję, masz plan taktyczny, że to wszystko da się ująć i da się pewne rzeczy przewidzieć. Więc ja myślę, że gdybym miała to podsumować, co zrobił projekt, to projekt zbudował zaufanie, a zaufanie buduje kapitał społeczny. I mówię tu także o kapitule, która jest przecież też bardzo różnorodna, ale i o wszystkich firmach. Pokazał też, że czasem na tej samej ulicy mamy wspaniałe firmy, możemy wychodzić na inne rynki, możemy wychodzić, no nie myślę tylko o innych województwach, ale myślę, że możemy wychodzić na cały świat i czasem nie mieliśmy świadomości, jakie skarby mamy tutaj, więc krótko chyba tak, chyba to jest najważniejsza rzecz.
Czyli z jednej strony budowanie zaufania, a z drugiej strony budowanie też marki, wizerunku i tworzenie w ten sposób partnerstw. Wcześniej już, przecież nie jest to nasza pierwsza rozmowa w ogóle i nie pierwsza rozmowa o Sterniku.
Tak jest.
Cała przyjemność po mojej stronie oczywiście, ale wcześniej już rozmawiałyśmy, że ten wachlarz osób i instytucji zgłaszanych do Nagrody Sternik jest moim zdaniem, ja to zauważyłam, bardzo szeroki, bo to są, tak jak pani dyrektor powiedziała, i firmy prywatne, i mniejsze, i większe przedsiębiorstwa. To są instytucje samorządowe, to są organizacje pozarządowe, to są też właśnie takie placówki jak szpitale, no, które w pandemii to była naturalna kolej rzeczy, że trzeba było te szpitale jak najbardziej doceniać, bo to na nich spadało odium całej tej walki z horrorem COVID-u.
Tak.
I ja sobie pomyślałam w którymś momencie, że to Sternik spowodował, że na przykład taka firma, duże przedsiębiorstwo teraz poniekąd konkuruje z jednostką samorządu terytorialnego albo właśnie ze szpitalem, albo szpital z organizacją pozarządową. Natomiast w jednej z naszych rozmów Pani zwróciła uwagę, że to nie konkurencja, to partnerstwo. Czy właśnie Sternik buduje partnerstwo?
Znaczy Sternik buduje partnerstwo, Sternik pokazuje, jak można sobie radzić, jakie elementy wyciągnąć, jakich narzędzi użyć, żeby sobie w kryzysie, żeby przez kryzys przejść łatwiej. Sternik pozwala szerzej, znaczy projekt w ogóle, nazwa jest tutaj może trochę mniej istotna. Projekt pokazuje, że nasze środowisko, że nie żyjemy w bańce, że jak ktoś pracuje w szpitalu, to nie tylko wyzwania szpitalne, jak ktoś pracuje w samorządzie, to nie tylko samorządowe, pozwala docenić tych, co są obok, to jest synergia. Jeżeli w naszym województwie nie zadbalibyśmy o jakieś duże firmy, to nie wszyscy mają świadomość, że firma to są też inne, mniejsze kooperujące wokół.
Mhm.
To są zatrudnieni ludzie, to są zawsze ludzie.
Mhm.
Więc jeżeli spojrzymy na to w takich kategoriach, że samorząd to są przede wszystkim ludzie, firmy to są ludzie, spółki komunalne to są ludzie, szpitale to są ludzie, oni wszyscy mają bardzo podobne wyzwania i żyją w tej samej rzeczywistości, to to jest ta platforma.
Mhm.
I on nam pozwolił spojrzeć szerzej. Ja bardzo często ze sceny słyszałam rzeczy, które mnie wzruszają. A mam przyjemność przeczytać już prawie 200 aplikacji w dwóch projektach, które były. Teraz czekam naprawdę z wielką radością na kolejne. Jak patrzę, co było realizowane w ostatnim roku, jak bardzo ludzie otworzyli swoje serca, nie tylko portfele, ale i firmy na przyjęcie uchodźców z Ukrainy.
Mhm.
Jak wiele elementów i wątków się z sobą łączy, to to się staje właściwie z roku na rok jeszcze ciekawsze i pokazuje jeszcze większy kapitał społeczny, o którym wspomniałam wcześniej.
Mhm.
Naprawdę to są... Rozmawiałyśmy o tym wcześniej, że partnerstwo to jest jedyna przestrzeń do budowania długoterminowych, autentycznych relacji.
Mhm.
Konkurencja, bo wspomniała Pani, że konkurują, może w projekcie konkurują, żeby wygrać, ale tak naprawdę de facto samo poznanie się, rozmowa, nawiązanie długofalowych relacji na przyszłość, gospodarczych, społecznych, ludzkich, to to jest wartość dodana. Statuetki są, statuetek nie ma dużo, <laughs> więc możemy przyznać jakieś, możemy dać wyróżnienie.
Mhm.
Oczywiście to jest jakiś symbol prestiżu i to jest bardzo ważne, ale my cenimy też wszystkich, którzy do projektu startują i staramy się ich doceniać, choćby tym, że mogą uczestniczyć albo mają możliwość pisania strategii, napisania strategii przez nasz Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, który jest także partnerem w kapitule. Więc ja mogłabym tu długo rozmawiać. Myślę, że powinnam skończyć. <laughs>
Tak, bo ta synergia nauki i biznesu jest przecież bardzo cenna i to też Sternik nie tylko ją tworzy, ale daje też wielkie pole do popisu.
Tak.
Tak ja to przynajmniej obserwuję jako dziennikarka i osoba zaangażowana, ale jednak tak trochę z boku patrząca na wszystko. Natomiast synergia ludzi ze sobą, właśnie to, o czym Pani mówi, bardzo mnie się podoba, że moje zdanie o konkurencyjności przemieniła Pani właśnie na rozmowę o partnerstwie.
Ja może dodam jeszcze jedną taką historię, która mi się teraz przypomniała.
Bardzo proszę.
A propos projektów i robienia czegoś w naszym województwie, gdzie mam wrażenie, że budowanie zaufania to jest absolutna podstawa, że w ogóle powinniśmy sobie więcej ufać, bo jak sobie ufamy, to wszystko idzie znacznie łatwiej.
Mhm.
Jakiś czas temu byłam na urlopie, szłam 2 tygodnie z Porto do Santiago di Compostela z plecakiem i spałam w takich miejscach, które się nazywają albergami.
Mhm.
I zdarzył się taki wieczór, kiedy przyszedł jeden z pielgrzymów i powiedział, że czy wszyscy chcieliby, żeby on przygotował prostą kolację. Było to spaghetti. Przygotował prostą kolację, ale zebrał przy stole wszystkich. I ja sobie pomyślałam, że czasem jeden drobny gest, jego to kosztowało pół godziny pracy, daje ludziom taką przestrzeń do wymiany informacji, ile tam się ciekawych rozmów nawiązało, ile tam się wymieniło telefonów, ile tam jest relacji, które będą teraz owocować międzynarodowych.
Mhm. Mhm. Mhm.
My nie doceniamy czasem pewnych możliwości, które się otwierają. Ja myślę, że Sternik jest absolutnie taką możliwością dla wielu firm, żeby poznać inne, żeby dowiedzieć się o nich czegoś, żeby zobaczyć, gdzie są jeszcze te możliwości, których nie dostrzegam, mimo że jestem na tym rynku tyle lat.
Mhm. Mhm. Właśnie dlatego zachęcamy. Ta rozmowa jest swego rodzaju pokazywaniem wszystkich zalet Sternika, ale też zachętą dla firm, instytucji, szpitali, organizacji pozarządowych, też do wskazywania pojedynczych osób, które mogłyby laureatem Nagrody Sternika w tym roku, już w tej edycji zostać. Pani dyrektor, dążymy do tego, żeby nie było wojny, żeby nie było zawirowań gospodarczo-ekonomicznych, żeby wszyscy byli zdrowi, żeby wszyscy ludzie ze sobą współpracowali i sobie ufali. Co będzie, jak już ta przyjaźń między narodami i między ludźmi zapanuje? Co wtedy Sternik będzie miał? Jakie wtedy Sternik będzie miał zadania do spełnienia? Czy Pani o tym myśli?
Nie myślę, ale myślę, że to będzie cudowny moment. Po pierwsze, my jako organizacja, kapituła i wszyscy zaangażowani w projekt staramy się być blisko rynku i na bieżąco badać potrzeby.
Tak, żeby zmieniać projekty tak, żeby one były potrzebne rynkowi. A po drugie, tak sobie myślę, że jak już tak będzie, to my wsiądziemy na te łódki i będziemy się po prostu bawić, cieszyć się tym.
Tak.
Musi być nagroda. No, jak będzie już tak, to nie pozostanie nam nic innego, jak celebrować.
I cieszyć się słońcem i nawet i flautą, ale się cieszyć.
Tak. Dokładnie tak, bo to jest tak, ja przypomnę może dla tych, którzy nie wiedzą, skąd się wzięła nazwa Sternik, bo ona taka jest, no może nie do końca biznesowa, ale rozmawialiśmy tutaj z kapitułą, jaka nazwa jest charakterystyczna dla naszego terenu, a po drugie, co pięknie oddaje w języku wszystkie burze, zawirowania, to co się teraz dzieje na rynku.
Tak.
No, język żeglarski, sportowy doskonale się do tego nadaje. Więc dokładnie tak jak Pani powiedziała, myślę, że będziemy po prostu płynąć w stronę wschodu i zachodu słońca, ciesząc się tą pogodą i wodą.
A poza tym wód na kuli ziemskiej jest więcej, więc nie wiadomo, gdzie jeszcze możemy wypłynąć.
Dokładnie tak.
Przecież nie zawężamy się tylko do krainy tysiąca naszych jezior. Wspomniała Pani o tym, że jest Pani członkiem kapituły Nagrody Sternik i tego będzie dotyczyć moje ostatnie pytanie. Ono jest, wydaje mi się, że trochę osobiste nawet.
Mhm.
Może to jest takie trochę wchodzenie do Pani jestestwa i do tego, jak Pani podchodzi do poszczególnych kandydatur zgłoszonych, jakimi wartościami się Pani kieruje przy przyznawaniu nagrody. Pytam Panią osobiście.
Mhm. Podejmujemy decyzję zbiorowo, to jest, żeby było jasne. Ja czytam każde zgłoszenie i dla mnie ważna jest odwaga. Nie jest ważna wielkość, ważne jest to, jaka to jest proporcja w skali firmy. Bo czasami jest firma maleńka i inwestycja albo zadanie zrealizowane, albo wsparcie wydaje się niewielkie w skali ogromnych firm, ale one mają zupełnie inne możliwości. Więc staramy się to ważyć. Ja osobiście staram się to ważyć, staram się dostrzegać elementy właśnie tego kapitału społecznego, tego zaufania. Bardzo w tej edycji, ta edycja nazywa się Ku przyszłości. Mieliśmy bardzo dużo ciekawych nazw, które chcieliśmy zastosować, ale chcieliśmy pokazać, że po pierwsze, mimo to, że dzieje się wojna na wschodzie, to my się nie blokujemy, nie mrozimy, tylko my i tak patrzymy tam, gdzie sobie postanowiliśmy być. Znaczy nasza strategia rozwoju się nie zmienia. Ona może ewaluować i ona się dostosowuje do tego, co jest teraz. I my widzimy, co jest teraz, ale chcemy pokazać, że Rosja nas nie zatrzyma.
Że to są nawet plusy, że to, nie, że wojna jest plusem, ale pewne efekty, które się zadziały, czyli na przykład odcięcie się od rosyjskiego węgla absolutnie jest impulsem do szybszej transformacji energetycznej, tak? Odejście ze wschodnich rynków zbytu, mimo że było ogromną trudnością dla części naszych firm, bo my przecież jesteśmy przy granicy z Rosją, powoduje dużą burzę mózgów i natychmiastowe próby wejścia na inne rynki zbytu, a ja wiem, że z sukcesem. Więc ja podchodzę do tego właśnie w taki sposób bardzo indywidualny, wydaje mi się, że niezwykle sprawiedliwy, starający się doceniać zarówno maleńkie projekty, jak i te duże. Mam tą możliwość i to doświadczenie, które pozwala mi oceniać firmy, zarówno duże, jak i mniejsze, ale też szpitale, spółki komunalne. Bardzo zaskoczyły mnie NGOsy, które były nową kategorią w projekcie, z którymi do tej pory miałam tylko prywatnie do czynienia na zasadzie wolontariatu, ale nigdy nie patrzyłam dokładnie z takiej strony, a teraz je ogromnie doceniam i one stanowią wielką wartość w naszym projekcie, bo pokazują tą społeczną, niekoniecznie taką merkantylnie efektywną część biznesu, a pokazują jak nie zawsze wymierną, ale jakże ważną, bo gdyby jej nie było, to zachowania innych elementów rynku byłyby też inne.
Nie zawsze wymierną.
Więc warto jest doceniać ludzi za rolę, którą odgrywają, za funkcje, które pełnią, bo one są wszystkie ważne. Tak jak wspomniałam wcześniej, my naprawdę stanowimy rodzaj jedności i my na siebie wpływamy jak planety i to ma absolutne znaczenie, więc mam bardzo indywidualne podejście, bardzo indywidualne. Ja niektóre z tych projektów, które się zgłaszają, po prostu słyszę o nich na rynku, bo ja znam nasz rynek, więc wiem, co się dzieje. Niektóre mnie zaskakują. Są ludzie, którzy bardzo lubią ciszę i okazuje się, że postanawiają coś napisać. Bardzo, bardzo ważną, ogromną właściwie rolę odgrywają samorządy, które realizując swoje zadania dają przestrzeń biznesowi, a biznes daje przestrzeń nauce. Więc to wszystko wybrzmiewa. To jest bardzo, bardzo indywidualne. Ale jak bardzo chcę komuś dać nagrodę, to też ogromnie o to walczę na spotkaniach kapituły i niejednokrotnie udaje mi się kapitułę przekonać do swojego zdania.
Wspomniała Pani o tym, że są firmy małe i są bardzo duże. Każda z tych firm ma swoje zadania do wypełnienia, dlatego zachęcamy, może nawet szczególnie te małe firmy zachęcamy do zgłaszania się do konkursu Sternik, no bo chcemy też Państwa zauważyć, a może dzięki Sternikowi z małej firmy za jakiś czas staniecie się firmą średnią, więc zachęcamy, zapraszamy. Na zakończenie naszej rozmowy mogę tylko i wyłącznie zapewnić Państwa, że znając Panią dyrektor już całkiem sporo czasu, mogę zapewnić, że przy wyborze konkretnych laureatów kieruje się przede wszystkim ogromną empatią, którą ma i którą okazuje przynajmniej w każdej rozmowie ze mną. Pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Naszym gościem była pani Anna Bułło, dyrektor Warmińsko-Mazurskiego Regionu Banku Gospodarstwa Krajowego. Zapraszamy do startu w Sterniku.
Zapraszamy serdecznie.